W poprzednim odcinku.
Hmm, dziwnie się czuję. Czemu jestem w pokoju Stefana? I czemu jestem taki głodny?
Dziadku, co tu się dzieje? Pyk! Dziadku, czemu ja jestem tobą? Ja chcę wrócić do mojego kochanego mnie.
Stefan, ty i ta twoja magia, to wszystko przez to twoje czarowanie.
Ho, a wiesz, dziadku, że możesz mieć rację? No, mogę spróbować nas odczarować.
Nie, Stefan, dosyć już narobiłeś. Musimy to na spokojnie przemyśleć, nic na razie nie rób. Chodźmy coś zjeść i pomyślimy z pełnymi brzuchami. Stefan, jak tobą ciężko kierować.
Ho, dziadku, potrzeba wprawy, by obsługiwać taką potężną maszynę. Dziadku, jak na to patrzę, to aż żal kiełbę ściska. No ale nie czuję, bym miał siły zjeść coś więcej niż ten marny sucharek. Jak ty to znosisz?
Stefan, to kwestia treningu i dyscypliny. No, ale teraz przyznam, że nie jestem w stanie oprzeć się temu tłusto wyglądającemu jedzonku.
Haps! Dziadku, toś to masakra. Nie jestem w stanie nawet takiej mikrokromeczki na raz zjeść.
Stefan, ja za to będę jadł tę porcję godzinami. Wow, Stefan, jak to możliwe? Jak ja to zrobiłem?
Ha, widzisz, dziadku, to taka przydatna umiejętność, którą opanowałem do perfekcji.
Dobra, Stefan, skup się teraz. Dzisiaj jest bardzo ważny dzień, bo mam umówione badanie w przychodni, na które czekałem pół roku.
Dziadku, jak na badanie czekasz pół roku, to znaczy, że nie jest ono zbyt ważne.
Stefan, jest ultra ważne, a dzięki moim znajomościom i sprytowi udało mi się czekać tylko pół roku. Standardowy czas oczekiwania przy ważnych badaniach to dziesięć lat.
Dziadku, to jakaś tragedia. To nawet w moim urzędzie się tyle nie czeka. Dużo wcześniej dostaniesz odmowę.
Stefan, to nie licytacja. Musisz tam dzisiaj pójść, to bardzo ważne. Ale nie przejmuj się, pójdziemy razem i wszystko załatwimy.
Panie wójcie, przyjechałem po pana, żeby pan nie zapomniał.
Nie zapomniał? O czym?
Ech, wiedziałem. O tym, że dzisiaj mamy wizytację z centrali i powiedział pan, że osobiście ją przyjmie. Ujć, dziadku, faktycznie. Mały problemik wypadło mi z głowy. Wychodzi na to, że ty też będziesz miał dzisiaj misję.
Stefan, ale ja nic nie wiem o urzędzie i pracy tam.
Dziadku, ja przecież też nie. Dam ci tylko dwie najważniejsze rady. Po pierwsze, zawsze używaj lodówki na drugim piętrze, bo najczęściej jest pełniusia. A po drugie, jak ci coś dają do podpisu, to zawsze zwracaj uwagę, czy jest coś o kiełbasie albo placach zabaw i tylko takie podpisuj.
Bla, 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 strategia, bla, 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 operacjonalizacja, bla, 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 zadowolenie klientów i pracowników, bla, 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 optymalizacja kosztów, bla, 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 bla.
No nie, tego się nie da słuchać.
No no właśnie, dziwię się, panie wójcie, pana dzisiejszemu zachowaniu. To podejrzane.
Ale że, że co, co, co pan insynuuje?
Ano zawsze pan tniesz komara, zanim zdążymy zacząć. I ja w spokoju i bez stresu mogę sobie blablać. I wszyscy są wtedy zadowoleni. No, może jedyna rzecz, która trochę przeszkadza, to pana chrapanie niezbyt subtelne.
No skoro tak, to ja optymalizując koszty, idę trochę popracować zamiast tutaj spać.
O, to przynajmniej coś, do czego jesteśmy przyzwyczajeni. Po przerwie zawsze pan się wybudza i idzie pracować do siebie. Po czym pojawia się z pana gabinetu chrapanie jeszcze głośniejsze.
Następny, czego tu?
I no tego ja jestem umówiony na badania.
Jak się pan nazywasz?
Stefan. Jaki Stefan? No, wójt Stefan. Coś kręcisz, cwaniaczku. Nie mam takiego na dzisiaj. Ujć znaczy dziadek.
No to coś gadał, że wójt Stefan.
No, bo wójt Stefan mnie tu wysłał. To wizyta rangi państwowej.
Tu każda wizyta jest państwowa, bo to przychodnia państwowa.
No dobra,
Dziadków mam tu wielu. Masz pan numerek sto trzydzieści dwa i czekaj na swą kolej.
No co to za numerek? Coś wygrać można? O co tu chodzi?
Aktualny numerek to trzy. Jak dojdzie do pana i wyświetli się pana numerek, to znaczy, że pana kolej. Heh, o ile pan doczeka.
Przecież ja czekam już pół roku. Dużo jeszcze? Nie, nie, raptem chwileczka. Może pan być w każdej chwili wywołany. <laughs> No co za masakra. Nie dość, że pół roku czekania, to jeszcze sto trzydzieści numerów przede mną.
O, panie, dzisiaj to luzik. Czasem ledwo licznika starcza, do tysiaka dochodzi.
O pan, jaki masz numerek?
Ja mam dziewiętnaście.
U, nieźle, to pan zaraz wejdziesz.
No, myślę, że jak sprawnie pójdzie, to cztery godzinki i się uda.
A pan z własnym siedzonkiem na kółkach jaki numerek? Ha, ja mam numerek pięć. Panie, jakżeś pan to zrobił? O, no trzeba wcześnie przyjść. To jak wcześnie żeś pan przyszedł, że to numerek pięć? Przedwczoraj o trzeciej rano.
No dobra, mów pan, co to za papieżyska.
Standardowo, panie wójcie, to są najpilniejsze projekty do podpisania.
No, to popatrzmy, co to za projekt.
O, ale jak to pan wójt chce czytać? Przecież zostało wyróżnione słowo kiełbasa w każdym projekcie.
Jaka kiełbasa, co mi pan opowiadasz? Przecież ten projekt to totalne szastanie gminnymi pieniędzmi. Przecież to jest decyzja o przyznaniu wszystkim urzędnikom samochodów służbowych i największa bzdura z logo kiełbasy na szybach.
Ale jak to, panie wójcie? Przecież zawsze był taki układ na pana życzenie. Wystarczyło, że projekt zawierał słowo kiełbasa, zjeżdżalnia albo zabawki i pan podpisywał nie czytając. Nie można tak nagle zmieniać zasad.
Weź mnie pan, nie wpieniaj. No dobra, popatrzmy na następny. A to co? Chcecie przyznać wszystkim urzędnikom premie nadzwyczajne na wybudowanie prywatnych placów zabaw przy swoich domach. Czy wyście powariowali? Albo to, chcecie powołać Wydział Miar i Wag do spraw kiełby i każda kiełba nieposiadająca wymiarów idealnych miałaby być konfiskowana i trafiać do lodówki na drugim piętrze urzędu.
Ale panie wójcie, to akurat pana projekt, to pan to wymyślił i kazał wprowadzić.
No, niedoczekanie. Już ja dostosuję te projekty.
Ludzie, przecież my tu siedzimy już z pół godziny i nawet o jeden numerek się nie ruszyło. O, popatrz pan, jaka gorąca krew. Gdzie się pan tak spieszysz? No panie, no czasu mi szkoda. Przecież tu z głodu można umrzeć. A już nie wspomnę, że jak komuś dolega coś poważnego, to prędzej mu kiełba zwiędnie niż się doczeka. O, panie Raptus, przecież jak komuś coś dolega, to nie przychodzi do przychodni, tylko sobie w internecie znajdzie sam, jak się leczyć. To po co wy tu ludzie przychodzicie i kiblujecie godzinami? A no, pospędzać czas w miłym towarzystwie, pogadać w kolejeczce. A na koniec pożalić się lekarzowi, jak nam źle, co nas boli. On zawsze zrozumie, pokiwa głową. Toż to paranoja! Najwyższy czas, by wójt Stefan się tym zajął i trochę usprawnił system.
No co ja słyszę, panie wójcie? Podobno nie chce pan podpisywać projektów. Musi pan pamiętać, że najważniejsze jest wyrabiać K P I i mieć wyniki ponad normę. Wskaźniki są najważniejsze.
A tak się składa, panie z centrali, że zamiast po prostu podpisać projekty, to je zoptymalizowałem.
O, świetnie, świetnie, widzę, że pan uważał na zebraniu. To proszę się pochwalić, co to za optymalizację?
Po pierwsze, zamiast przydzielać auta służbowe dla urzędników, przydzielimy te auta dla nauczycieli, aby mogli prowadzić zajęcia domowe i dojeżdżać do uczniów. Po drugie, zamiast budować place zabaw prywatne, zbudujemy place zabaw przy wszystkich placówkach, szkołach i przedszkolach. A Wydział Wag i Miar do spraw kiełby wprowadzimy, ale wszystkie kiełby niespełniające normy będą trafiały do schronisk dla zwierząt.
No, panie wójcie, jest pan skarbem tej gminy. Toż to genialne i od razu wszystkie te decyzje trafią na Fejsika, TikToka i Insta. Musimy się pochwalić naszym wyborcom.
No dobra, ludziska, słuchaj ta. Wprowadzamy nową usługę. Wybierając numerek, od razu wybieracie, czy przyszliście do lekarza, czy na pogaduszki. Utworzyliśmy specjalną salę ze stolikami i każda osoba wybierająca gadkę będzie dobierana w parę z kimś i będzie im przydzielany numerek stolika. Dzięki temu powinna zmniejszyć się trochę ta kolejka osób, które faktycznie przyszły do lekarza. No dobra, to teraz zapraszamy wszystkich do pobrania właściwego numerka. O, to chociaż pan jeden został naprawdę do lekarza. O, gdzie tam, panie? Ja po prostu sam nie jestem w stanie się przemieścić. Podaj mi pan numerek do gadki.
Ach, Stefan, mówię ci, co za dzień. No, ale całkiem nieźle poszło mi w urzędzie. W projektach wprowadziłem takie usprawnienia, że centrala chce mnie, znaczy ciebie, zgłosić do medalu.
O, serio, dziadku? Chciało ci się to w ogóle czytać?
No, dzięki mnie nauczyciele będą mieli czym jeździć, szkoły i przedszkola będą miały nowe place zabaw, a dzięki Wydziałowi Wag i Miar do spraw kiełby schroniska będą miały żartko dla zwierząt.
Co, dziadku, coś ty zrobił? To był mój pomysł na wynagrodzenie mi ciężkiej pracy wójta. To miała być moja kiełba. I pyk!
Dobra, nie dramatyzuj, Stefan, tylko powiedz, jak poszło w przychodni.
Ach, no dobra, przyznam, że też mi poszło doskonale i zostałem bohaterem.
Aż się boję zapytać.
Dziadku, miałem genialny pomysł. Dzięki mnie ludzie przychodzący tylko pogadać teraz nie zajmują czasu lekarzom. Tylko gadają sami ze sobą.
No, nieźle, Stefan, ale mnie interesuje, jak poszło badanie. Wszystko załatwione?
Co ty, dziadku? Jak wszedłem, to ta lekarka chciała mnie zabić.
Co ty gadasz, Stefan? Jakie zabić?
No tak, dziadku. Wyciągnęła tak wielką strzykawę z olbrzymią igłą, że prędziutko uciekłem.
Co? Stefan? To była jedyna rzecz, którą miałeś załatwić. Tyle czekania!
I pyk!
Dziadku, jak mogłeś zrobić mi pyk? Ej, zaraz! Dziadku, znowu jestem sobą, to było genialne, ha!
Ha! Masz rację, Stefan, wróciliśmy. Chociaż to kiedy raz w życiu miałem okazję zrobić pyk, to sam nim musiałem oberwać. No, ale najważniejsze, że wszystko dobrze się skończyło i wróciło do normy.
Najważniejsze, że do normy wrócił mój apetyt i możliwości jedzeniowe. Chodź, dziadku, bo jestem głodny jak wilk.